Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pierwszego kwietnia. Postanowiłem wybrać się nad Brdę, na ujście kanału Bydgoskiego do Brdy. Właśnie tak to wygląda. Jakiś wędkarze tam już łowią. Rozmawiałem z tam sympatycznym takim panem z koła czterdzieści. <clears throat> Nie chciał wystąpić za bardzo przed kamerą, ale kazał pozdrowić koło czterdzieści z Bydgoszczy. No ja przypominam, że tutaj, tak jak niektórzy znają moje filmy, no to ja z Bydgoszczy nie jestem i tak jestem no tutaj okazyjnie na tej na tej wodzie, jeszcze, jeszcze cały czas ją poznaję, aczkolwiek no bardzo mało teraz jeżdżę na ryby, naprawdę już staję się takim, tak jak mówiłem kiedyś, niedzielnym wędkarzem. Ale zobaczymy, no niby piętnaście stopni, ale wcale nie jest za ciepło. Nie wiem, kurczę, nie wiem, nie wiem co to będzie, bo no, z tego co wędkarze mówili, to, węd to brania jakie tak, jako takie są tej ryby, ale no, szału nie ma. Podobno szału nie ma. Dlatego może ta ryba jeszcze jest ospała. Troszkę po zimie. Yy, kłusownicy no pewnie zrobili też swoje, wiadomo. Aczkolwiek, o, to jest ciekawostka, że ostatnio parę dni temu złapali tu jakiegoś wędkarza, który yy, no łowi tutaj w okresie ochronnym, bo tu jest okres ochronny yy, przez zimę od grudnia jakoś do końca marca. Yy, yy, także nie wiem, czy zapomniał, czy, czy co, bo tutaj w zasadzie no, miejscowi to wiedzą tutaj, że przecież tutaj nie wolno wędkować w tym, w tym czasie. Nie wiem, może chłop zapomniał. No, mówię, tablicy tutaj żadnej, szczerze mówiąc, nie. Nie widzę na wejściu. No także nie, może się po prostu zapomniał, bo nie wiedział. Zdarza się. Aczkolwiek fajnie, że te patrole wszyscy, są, policja. Myślę, że i tak jest ich za mało, ale no, no fajnie, że są. Pogoda się psuje, zaczyna padać. Yy, także no, jestem mega ciekaw, co tutaj będzie. Aczkolwiek jestem, jestem dobrej myśli. Yy, wędka Jackson jeden siedem. Yy, standardowo wyrzut tutaj mam ile? O, na tą wędkę, bardzo fajna wędeczka. dwa dziesięć, jeden siedem wyrzut. Wędkarze ją sobie chwalą. Także zaczyna padać, no kurczę. Psuje się pogoda. No ale nic, no zobaczymy, no spróbujemy. Jak nie, nie spróbujemy, to się nie dowiemy. I będę, <clears throat> planuję łowić na boczny trok. Mówię, ta ryba gdzieś może jest jeszcze, nie, nie obudziła się tak z tej, z tej zimy. Zobaczymy. Także idziemy nad wodę. Obejdziemy sobie ten brzeg. No tam wszystko zajęte widzę.
Yy, no, widzę. Siedzą spławikowcy. No i właśnie, o, pan rozkłada parasol. Pan rozkłada parasol, bo pogoda się zepsuła. Kurczę, zaczęło padać, ja pierdzielę. Człowiek w fabryce jeden dzień weźmie wolny. I, i o, i taka pogoda. Teraz było ładnie, ładnie się zrobiło, bo już naprawdę było po dwadzieścia stopni. Kurczę, no ale nic, ja tam yy, rozkładam sprzęt i łowię. Teraz yy, odnośnie sprzętu, tak jak wspomniałem, to jest Jackson. Yy, jeden siedem z wyrzutem jeden siedem i mały kołowrotek, chyba dajwy tam jest chyba, nie wiem, tysiąc czy ileś, dwa tysiące. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Ale fajnie to się sprawdza. I tak, dwa tysiące chyba to jest numer. Fajnie się sprawdza, także tam, także zaraz zobaczymy. Tutaj standardowo mały twisterek yy, z obciążeniem, czyli na boczny trok jest zestaw. Odnośnie zestawu na bocznego trok, w opisie dam jeszcze link do, do filmu też. Yy, jeden z kolegów też fajnie opisał mi ten, yy, yy, tą metodę. A nic, no próbujemy, zobaczymy, co tam będzie, nie? Trzeba zarzucić i, i tyle. Nie gadać, a łowić. Słuchajcie się, rozpadało się już kompletnie. Aczkolwiek y, są jakieś skubnięcia, fajne skubnięcia, także to, to mnie cieszy. Y, no ale z pogodą to jest porażka. No kurczę, zobaczcie sami, jak to jest jajka. Ale jak to mówią, nie ma złej pogody na wędkowanie. Także ja tam siedzę dalej, bo no cieszą te, te skubnięcia. Yy, także coś tutaj się dzieje. Mimo wszystko. Łowimy dalej. Kurczę, zobaczcie, co tu się dzieje. Już nie mówię o tych śmieciach, które tam płyną w wodzie, ale... Chociaż to też jest bardzo przykre, ale zobaczcie, kurczę, jak ta woda napierdziela. W sensie, no bardzo szybko płynie, kurczę, chyba tą śluzę tam otworzyli. No to, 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 tutaj ta woda to płynie jak, jak na Wiśle. Ja no już dawno, nie wiem, nigdy nie byłem tutaj, jak ta śluza była otwarta. To powiem wam, że kurczę, naprawdę szybki nurt. Nie wiem, czy to nie może za-, zaburzyć czasami tutaj jakiś brań, jakiegoś wędkowania. Hm. Proszę o. Butelek ci u nas dostatek. Butelek, puszek, jeja, ile tego tam jest. To co widać, a to co w wodzie, ile tego w wodzie musi być świństwa różnego. To naprawdę, to by się przydało jakieś oczyszczenie tej, tej kana-, tego kanału, tej brdy całej. Jejka.
Piękny widok, tam kaczki, przyroda, a tutaj jakieś kurde świństwa, worki, puszki, pajenne. Dobra, wędkujemy dalej. No słuchajcie, kończę wędkowanie. <clears throat> Kończę wędkowanie na kanale bydgoskim. A ogólnie wypadł fajny, pogoda się poprawiły, poprawiła, ryby dopisały. Złowiłem gdzieś może z kilka, kilkanaście sztuk okoni. Nie, z kilkanaście myślę, że było. Jakoś rozmiarowo nie powalały, ale nie o to chodzi w sumie też. No już jestem, można powiedzieć, doszedłem do takiego etapu, że, że jakoś nie mam ciśnienia na, i parcia na ryby i żeby zabierać te ryby. Po prostu samo wyjście też jest fajne. No a przy okazji złowienia też, też wiadomo, no to jest, też cieszy. Że po to w sumie też siedzi na te ryby, żeby coś tam złapać, no nie, i zapolować na tą rybkę. No i tyle. Tutaj jeden widzę wę-, wytrwały wędkarz jeszcze został. Od rana tutaj siedzi, widzę. I ten. No i dziękuję za obejrzenie filmu i życzę powodzenia nad wodą. Nie tylko tutaj bydgoską, ale no o waszych wodach też jestem ciekaw, jak tam, jak tam wygląda sytuacja w całej Polsce. Czy coś się ruszyło, czy nie. Także ja jestem ogólnie zadowolony z tego wyjścia. Boczny trok dał dzisiaj radę. Także żegnam i pozdrawiam.